Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokazuję, jaki zrobiłem fajny szablon do zaokrągleń. Zrobiłem go w sumie kiedyś jednego dla siebie. Pojawił się kilka razy w różnych filmach. Dużo osób mnie pytało, skąd taki szablon mam, gdzie go nabyłem. No jest to własna produkcja. W związku z tym, jak to jest własna produkcja, to mogę też ewentualnie tą własną produkcję upłynnić. I mam takich sztuk w tym momencie 7 do opchnięcia. I chciałem Wam pokazać, jak działa, bo jakby ktoś przypadkiem nie wiedział, jak działa, bo nie oglądał innych filmów, to mogę Wam pokazać, ewentualnie Tobie. Do czego służy ten szablon? Szablon służy do tego, aby... Pokazuję i objaśniam. Mam kawałek formatki, akurat OSB. Łapę sobie tak tutaj ładnie, wszystko, zaraz wszystko zobaczycie z bliska. I automatycznie tu mi się robi promień. W tym wypadku to jest 40. Szablon jest przygotowany na 4 promienie. 10, 20, 30, 40 mm jest promień. Wszystko to jest wycięte na maszynie sterowanej cyfrowo. Zatem zapraszam do prezentacji, jak to działa.
Okej.
Pokazuję i objaśniam. To są podpórki zwykłe do szafek, które wkładamy sobie tutaj. Na początek akurat tak się wyszło, że zrobię promień 30. Wkładam. Dobijam. I teraz najważniejsze. Zakładam i on się automatycznie sam ustawia. Tu jest na 0, tu jest na 0. Dodatkowo mam frezarkę dolnowrzecionową w tym momencie jako górnowrzecionową, jako dolnowrzecionową. Podłączam i zaczynam.
I tak właśnie wygląda prezentacja produktu. Jedyne udogodnienie, jakie można sobie jeszcze zrobić samemu, którego ja tutaj nie robię, to jest to, że można sobie tutaj dokręcić ewentualnie jakiś uchwyt, taki wiecie, patyczek czy coś i wtedy jest łatwiej też ewentualnie manewrować. Wymiary 20 na 20 cm, ewentualnie 200 na 200. Podpórki czwórki, które są idealnie w linii tutaj. Dzięki temu to się wszystko fajnie automatycznie samo poziomuje do krawędzi, wyrównuje i tylko się tak naprawdę zaokrągla róg. To wszystko. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to poproszę o info poprzez maila najlepiej, czyli pragmatycznyprzemek@gmail.com. Macie to też podane w opisie filmu. Myślę, że to tyle. I dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, jeżeli ktoś gdzieś w jakimś to filmie widział i komentował. To tyle. Pozdrawiam, cześć.